Znowu byłem na złomie. Zobaczcie, co tym razem przywiozłem. Pługi, dwójki i ośkę z przyczepki. Oś jest na resorach prawdopodobnie z Warszawy. Wielopiórowe, amortyzatory ramieniowe. Wystawię to do internetu. Tak, dwa koła, opony już zdjąłem. Piaszki pasują do żuka i do Nysy. To jest tył syreny, oś tylna od syreny, ale przecięta i z tego skrócona chyba. Tak wygląda na to, że jest węższa. No i pługi dwójki zardzewiałe, ale będę miał czym ogródek uprawiać. Zobaczycie na filmie, jak rozładowałem z tego busa. Załadowali mi wózkiem widłowym, a jak zdejmowałem, to zobaczycie na filmie. No, nic się nie pogięło, jest ok.